Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mr. Gruby i w tym odcinku chciałbym wam pokazać, jak zrobić swoje intro. A więc tak, wchodzimy na stronę Panzoid. Tak, klikacie w ten pierwszy link i wybieracie oczywiście sobie intro. No tutaj macie w sumie do wybrania, możecie dać More Creation albo będziecie mogli sobie po prostu tutaj przeszukać, więc macie więcej tutaj. I tak o, wybierzmy sobie jakieś randomowe, nie wiem, na przykład weźmy, nie no, Ricardo Milosa nie będę brał, weźmy sobie na przykład to i tak o, Open it Clip Maker, wchodzicie w to i tak o, żeby je otworzyć, zobaczyć, jaka tam jest muzyka, najpierw trzeba dać oko, a potem dopiero start. No i to intro tak wygląda, więc załóżmy, że chcecie to sobie wybrać na przykład i tak o, dajecie tutaj i dajcie sobie najlepiej od razu 60 fps-ów, wtedy będzie lepsza jakość tego. I tak o, wchodzicie w Objects, no i tak o, wchodzicie text name. Tak o, w pierwszym, to jest akurat takie intro, że tutaj są tylko dwa. Mogą być takie, że są trzy teksty albo cztery i w każdym możecie sobie wpisać, bo patrzcie, pierwszy będzie na przykład, jak dam sobie gruby, to będzie, i da się enter oczywiście, to będzie tutaj takie pojaśnienie jakby. Wchodzicie w drugie, tutaj też piszę sobie gruby, daję enter, o i widzicie, jest ciemniejsze i jest też napis, nie? Więc to jest taki jakby dodatek, że na przykład z tyłu może być białe tło, z tym napisem oczywiście. I jak już sobie wybraliście intro, wpisaliście swój nick, dalej tak o, wchodzicie tutaj oczywiście w download, dajecie start video render. I tutaj popatrzcie, i to już macie to intro swoje i tutaj się wam renderuje, tutaj oblicza, ile będziecie mieli mniej więcej czasu czekać. Zobaczcie, o, i tutaj wam się zaczyna renderować. I wtedy po prostu zapisujecie to sobie na swój plik, na swój komputer, na jaki tam folder chcecie. Także to by było na tyle. Bardzo fajne intro może z tego być. Oczywiście do wyboru, do koloru tutaj jest, więc mam nadzieję, że pomogłem. Do następnego. Cześć.